Zostań w domu, polecam, polecamy. Karolina Korwin Piotrowska. Dzień dobry Państwu, Zostań w domu. Zaczynamy dzisiaj od książki Jerzego Ambroziewicza pod tytułem Zaraza. Książka Ambroziewicza jest reporterskim zapisem tego, co działo się upalnego lata 1963 roku we Wrocławiu, kiedy to nagle ludzie zaczęli umierać na ospę. Analogie do dzisiejszych czasów są ogromne. Udawano, że nic się nie dzieje, że to przecież tylko przeziębienie, że o co chodzi, no ale potem okazało się, że objawy były jednoznaczne. Choroba, o której myślano, że już świat zapomniał, wróciła z ogromną mocą i to były dwa niezapomniane miesiące w życiu Wrocławia. Ambroziewicz z reporterską wnikliwością, ale też ogromnym talentem literackim opisuje to, co tam się działo. To jest taka dżuma Camus, ale w wersji z lat 60. w Polsce, w czasach, kiedy, pamiętajmy, był komunizm, był zupełnie inny ustrój, zupełnie na innym poziomie była medycyna, lekarze pracowali w zupełnie innych warunkach. Ale łączyło ich z dzisiejszymi czasami jedno: strach, bezradność i to, że chciało im się płakać na widok rosnącej liczby ofiar. Niesamowita, bardzo wciągająca i bardzo aktualna dzisiaj książka, zdecydowanie na ten czas. To nie jest miła lektura do poduszki. Po tym możecie mieć trudne sny, ale warto wiedzieć o tym, że kilkadziesiąt lat temu w Polsce sytuacja była analogiczna do tego, co mamy dzisiaj za oknem. Teraz powiem coś bardzo niepoprawnego, ale no, Roman Polański zrobił swój najlepszy film od lat. Mówię o filmie Oficer i szpieg. No proszę Państwa, to jest kawał fantastycznego kina, zrobionego ręką niewątpliwego mistrza kinematografii. Postać Polańskiego jest postacią, no, która dla wielu jest jak płachta na byka, ale ten film, obiektywnie rzecz biorąc, jest jednym z najlepszych, jaki zrobił w całej swojej karierze. Jest to historia oficera Richarda Dreyfusa, który zostaje oskarżony o szpiegostwo niesłusznie. To jest opowieść o tym, jak człowiek musi bronić się przed fałszywymi oskarżeniami. Fake news, wbrew pozorom, to nie jest wynalazek XXI wieku i mediów społecznościowych. To jest coś, co zawsze niszczyło ludziom społeczeństwo. I ta opowieść, opowieść Polańskiego prowadzona w mistrzowski sposób, opowieść bardzo współczesna mimo kostiumu historycznego, o tym opowiada. Bardzo dobry, bardzo mądry, doskonale nakręcony, świetnie grany przez Louisa Garrela film. No i proszę Państwa, bez względu na to, kim dla Was jest Roman Polański, warto zobaczyć kawał naprawdę świetnego kina.
Alfred Dreyfus, vous n'êtes plus digne de porter les armes. Au nom du peuple français, nous vous dégradons.
Soldats! On dégrade un innocent! On déshonore un innocent!